Siemanko widzowie. Dzisiaj dosyć później poranny vlog. <laughs> No bo ponieważ <laughs> no muszę zdradzić wam tą tajemnicę, no. Pierwszy mój dzień od dłuższego czasu, kiedy do tej pory nawet nie spożyłem browara jednego. <clears throat> Trudno jest trochę, powiem wam szczerze, na początku. Cholernie trudno. No ale byłem. Zapisałem się do AA. No dobra, przyznaję się, zapisałem się do AA. Byłem dzisiaj u pani psychiatry. Bardzo miła kobieta. Pozdrawiam ją serdecznie. Porozmawialiśmy ze sobą trochę. Za zamkniętymi drzwiami. Jak to wyglądało? Powiem wam, dziwne pytania zadawała dla mnie. Takie cholernie dziwne. I to bardzo dziwne. Ale uprzedziła mnie, że będzie zadawać mi takie dziwne właśnie pytania typu ile mam lat, z kim jestem, co robię. To takie dosyć śmieszne. Właściwie nie, no normalne, ale niektóre były dosyć śmieszne. Na przykład czy mam dziewczynę, jakie jest imię dziewczyny i w ogóle nie wiem, czy to ma w ogóle jakiś wpływ imię dziewczyny na moją terapię, której się podjąłem i mam zamiar to kontynuować. Muszę to w końcu zrobić, słuchajcie, bo już to jest przegięcie, przesada i im szybciej to zrobię, im szybciej to będę miał za sobą, tym może będzie lepiej dla mnie, nie? Nie mówię, że rzucę w ogóle alkohol, bo wątpię, żebym rzucił, ale przynajmniej myślę, że sporo ograniczę i trochę się, kurde, zabiorę za siebie, bo to już przechodzi ludzkie pojęcie. Także było całkiem sympatycznie, chociaż powiem wam szczerze, że byłem cholernie zestresowany, jak tam szedłem, nie? Tak jakbym poszedł na przesłuchanie gdzieś. To już ja w sądzie się tak nie stresuję, jak tam się zestresowałem. Bo w sądzie to mam w nosie. Natomiast tam się cholernie zestresowałem, nie? Ale jakoś poszło to. No jednak ta pani psychiatra, tak? Psychiatra, dobrze mówię, z panią psychiatrą. Jednak jakiś ma dobry wpływ, że normalnie się z nią rozmawia, także myślę, że dobrze, że się podjąłem leczenia. Myślę, że wyjdzie mi to na dobre. Na pewno nie na złe. Więc mówię wam otwarcie, podjąłem się leczenia od uzależnień, od alkoholu. I mam nadzieję, że mi wszystko się uda, że to wszystko wyjdzie, że w dobrą stronę pójdzie, no. Czas powiedzieć w końcu, kurde, No czas powiedzieć prawdę, no kurwa, no co tu dużo mówić. Trzeba powiedzieć prawdę, spojrzeć prawdzie w oczy i stwierdzić, że jednak kurwa mam z tym problem. I to już nie mały, skoro tak się dzieje, nie? Dziwnie się czuję teraz bez alkoholu. Brakuje mi go jak diabli. O cholernie. No ale nie wiem, spróbujemy jakoś przynajmniej dzisiaj nie popłynąć. No i zaraz będę następny miał spotkanie z psychologiem, potem z terapeutką i potem już na terapię. Także no robię coś z tym, robię coś ze sobą, staram się coś zrobić, bo mówię, to już przechodzi ludzkie pojęcie, to co się u mnie dzieje ze mną i u mnie i w ogóle, nie? Nie wiem, spróbuję dzisiaj, zrobimy, prawdopodobnie zrobimy dzisiaj live'a. Gdzieś godzina 13, 14, jak zawsze. Będziecie mogli się <laughs> trochę więcej dowiedzieć na temat tego mojego całego spotkania, które się dzisiaj odbyło. No pierwszy krok zrobiony, najważniejsze. Strasznie się od tego migałem, ale pierwszy krok zrobiłem. Nie wstydzę się tego, bo uważam, że chyba tylko głupi by się wstydził tego, że próbuję coś ze sobą zrobić. I to w tą dobrą stronę, nie w tą złą. Także nie wstydzę się tego, słuchajcie. Wiecie, że zapisałem się na terapię, także <laughs> niedługo będę pewnie widywał majora, bo do tej samej chodzimy przychodni. Także przy okazji będę mógł z nim, kurde, porozmawiać o tym rozliczeniu. I tyle. No, także no, dlatego taki poranny, późno poranny vlog. Ale będą dalej, będę kontynuował, także zapraszam was wszystkich na moje filmy. Zapraszam również na live'y. Wspierajcie mnie, kurde, może się uda, kurde, to na pewno się zmienię wtedy. Już nie będzie mi tak odwalać, kurde, w bańce, bo ostatnio to już przeginam, po prostu przeginam, słuchajcie, przeginam i się przyznaję do tego. Wcale się tego nie wstydzę. Po prostu, no, mówię dla was prawdę. Chcę wam powiedzieć po prostu prawdę i tyle. Dosyć tego, kurde, takiego gadania, że jaki to jestem, kurde, normalny i tak dalej, bo nie jestem normalny. Nikt normalny, kurde, nie żłopie codziennie 6-7 piw. Absolutnie, to nie jest normalne. No i trzeba było mi dostać takiego kopa, kurde, no. Ta pani mi trochę pomogła dzisiaj jakoś tak lepiej. Tylko, kurwa, ciężko bez tego piwa. O Jezus, jak ciężko. <laughs> Pierwszy dzień taki przewalony totalnie, no. Na pewno wypiję browca, to jestem tego pewien, ale na pewno nie 6.
A będę dążył do tego, żeby tak prawie, prawie w ogóle przestać pić tam jedno, dwa dziennie piwa, bo też o tym rozmawiałem z nią i ona też mi powiedziała, że no ale wie pan, no w Niemczech też przecież codziennie piją piwo faceci, nie? I tak dalej, bo nawet czy do obiadu, czy tam kiedy, czy rano, nie? Tylko mówi do mnie, no że ale nie w takich ilościach, no. Ja mówię, że doskonale sobie zdaję z tego sprawę, że w takich ilościach <laughs> oni nie piją. Wypiją 2-3 piwa, nie? I tyle, albo jedno. Przez cały dzień. No, także jestem zadowolony, jestem, słuchajcie, wiecie co? Jestem, kurde, jestem z siebie dumny, że mi się to, kurde, że pierwszy zrobiłem krok w tym kierunku właśnie, żeby może wejść na tą dobrą drogę. Dumny jestem z siebie i mam się czym chwalić. I trzymajcie się, zapraszam na dzisiaj na live'a. Hejka.